Typiara jakaś dresy sprzedaje, jakaś małolata w chuj. Odbierze czy nie?
Halo?
Dobry wieczór, ja tutaj w sprawie szarych dresów. Z O L X-a.
W sprawie niebieskich dresów.
No, szare dresy boyfriend. Nie, boyfriend.
Aha, te, y, te, tak.
One są dla kobiety, nie?
Dla kobiety, ale y, Karla, te dresy boyfriendy to y, unisex są czy typowo damskie? Damskie są, raczej.
Ty, bo, bo ja ogólnie, wiesz, rurki te sprawy, nie? Buty takie sni- snajkersy z najacza.
Masz?
Ja myślę, że tam nikt by nie poznał, bo kurde, no bo dla mnie to one są unisex, wiesz, o co chodzi?
No ja wiem, wiem.
No, ja myślę, że bym był, ku- kupiłbym naprawdę. Jestem też z Gorzowa. No.
O, no to super.
Co, sprzedałabyś mi, czy byś się bała? Bo ja bym mógł się z tobą ustawić na mieście gdzieś wpaść po nie.
Mm, a kiedy?
Jutro, pod McDonaldem. Czy gdzie tam chcesz?
No to fantastycznie. Znaczy akurat mnie jutro w Gorzowie nie ma, ale to siostra może tam podjechać pod McDonalda czy, czy coś.
A ile ma lat?
No. A czy to ważne?
A ile? Ile ma lat siostra? Co?
A czy to ważne?
Ty, no nie, nieważne niby, ale wiesz, będziemy pod McDonaldem, może ją zaproszę na jakiegoś maka.
A ona, ona nie je McDonalda.
To na sałatkę grecką, jak jest fit.
A, a z kim rozmawiam? Tak mogę zapytać?
Marek.
Z Markiem.
No. Kojarzysz? No przypomnij sobie dobrze. No kojarzysz. Musisz kojarzyć.
A nazwisko?
Słyszy?
A nazwisko?
Marek Darecki.
Grecki?
No.
<laughs> Nie.
No. Koleżka, koleżka mówi, byłaś w, klu, w klubie tydzień temu? Byłaś w klubie tydzień temu?
Siostra?
No, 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 albo ty.
Karla, siostra była.
No, no to kolega kojarzy, nie? Kolega tutaj mówi taki, zapytaj, czy Piotrka kojarzy. Tylko tyle. No, czy kojarzy Piotrka?
Kojarzysz Piotrka?
Jakiego Piotrka?
No tego, co mu lachę w, ci, w kiblu ciągnęła. Bez kitu ciągnęła lachę dla kumpla mojego, no. No bez kitu ci mówię.
Nie, to pomyłka, bez kitu ci mówię.
Nie no, nie pomyłka, słuchaj, bo my doskonale mamy wasze Facebooki, nie? Ona ten, dobrze jechała tutaj z kumplem, nie? Mm, Powiem ci, zębów nie było czuć w ogóle, nie? Na kutasie. <laughs> Kolega chwali, mówi, że na kawę by się umówił i by zapoznał się na stałe.
Dobra, to kończę rozmowę.
Ty, słuchaj, ostatnie coś. A z tobą mógłbym na przykład ciebie gdzieś zaprosić? Chcesz do kina iść? Na Pitbulla nowego? Czy słabo?
Już byłam z chłopakiem.
Kurde, z chłopakiem? Chłopak nie ściana, da się przestawić.
No, z chłopakiem.
Masz snapa? E, masz. Dawaj Insta.
Nie.
Norma, jak ja mam pięćdziesiąt k followów na Inście.
Nie, ja mam tylko Elixa.
Tylko. <laughs> Ej, a Face'a nie masz?
Nie.
A napijesz się ze mną wojaka, czy słabo?
Ja jestem niepełnoletnia.
Nie, dobra. Nie no, już cię nie troluję. Znasz na YouTube taki kanał Rafonix Rafonix, czy nie? Taki gość, co na Omegle.
Rafał jak?
Rafonix. Tak jak na Omegle na przykład wkręca dziewczyny albo r- śmieszne telefony robi. Tam po dwa tysiące, po trzy, cztery tysiące widzów ma na YouTubie. Kojarzysz gościa?
Nie, nie, no nie kojarzę, no ja jestem aspołeczna, mówię.
No to właśnie zostałaś wkręcona. Zostałaś wkręcona. Słyszy cię trzy tysiące dwieście ludzi na żywo, jak cię wkręcam. No i możesz wpisać w YouTubie Rafonix.
Nie, do, nie.
To na żywo siebie zobaczysz. I ten, i widzieli twoje zdjęcie w tych, tych, w tych, w tych dresach. I mówili, nie? Że masz dobre dupsko, mówili, bez kitu.
Ale to nie było moje zdjęcie, to, to nie. <laughs>
To czyja dupa była? Siostry? Kolega mówi, że siostry, bo testował w klubie.
Nie, nie siostry. Nie, to, to nie, nie siostry, to zdjęcia z neta.
To ta z neta. Jak on na pamięć zna te, zna te, zna kontynent. <laughs>
No poczekaj, Karla, jesteśmy na żywo.
Jak on mówi, że zna twą wyspę na pamięć z tego zdjęcia.
Mhm.
Serio. To co?
No dobra.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Tak.
Kogo?
Olixa.
<laughs> Olixa pozdro... <laughs> No dobra, siema. <laughs> Kogo chcesz pozdrowić? O Elixa! <laughs> Jak ona jebnięta. Ej, zostawcie suba, wariaty, łapkę w górę pod streamem.